Dlaczego nie? Dlaczego nie? No proszę, proszę.
To się suszy pewnie, tak? Zrywa, suszy.
To jest akurat nieskończone, bo chodzi o to, żeby było widać, nie? Jak to
Pan tu będzie filmować.
No i potem się tam plecie i wycinaczka.
Najpierw warkoczyk, a z tego potem dalej.
Tak.
Proszę Państwa, proszę odejść bliżej, nie przeszkadzać.
Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę sama, się szanuje, nie się, nie tylko w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę sama, się szanuje, nie się, nie tylko w rączkę nie całuje.
Północnej, północno-zachodniej, którzy jeszcze wykonują takie rzeczy. Dlatego chcę to kontynuować i kultować.
Jadą goście, jadą koło mego sadu, do mnie nie zajadą, bo nie mam posagu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola. Choć nie mam posagu ani swego domu, jeszcze mnie matula nie dała za komu. To i hola, hola, la, to i hola, hola, la, to i hola,
Konie bardzo wytrwałe, odporne na zimno i na gorąco. Bardzo nie lubią te konie wilgoci. Co jeszcze? Zdrowe.
Aha, nie chorują.
Charakteryzują się bardzo dobrym zdrowiem. Silne kopyta.
I te w parze ile one mają lat?
Ten ma 12, prawy ojciec, a to jest córka 7 lat.
Ale pięknie utrzymane. Pan mi powie, i w tygodniu co one robią? Ujeżdża pan je?
To znaczy trochę treningu,
Trochę treningu, tak?
nic innego nie robią, tylko chodzą w bryczce i korzystają z bardzo dobrego pastwiska.
Wodę mają, to nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę.
Nazywam się Walenty Pawłowski. Jestem członkiem Koła Pszczelarzy w Wałczu. Nasze koło jest zrzeszone w Regionalnym Związku Pszczelarzy w Chodzieży. Tutaj współpracuję od wielu lat z Muzeum Kultury Ludowej w Osieku. Zajmuję się edukacją pszczelarską. W tym momencie mam tutaj akurat rodzinę pszczelą. To jest taki przekrój ula, gdzie można zobaczyć wszystkie fazy rozwoju pszczółek, od złożonych jaj poprzez czerw do robotnic dorosłych. Jest też oznakowana królowa matka.
Niewiele, będzie we wsi wesele, hej ha wesele, za 3-4 niedziele, hej ha raz, dwa, trzy, będzie rejwa w całej wsi, hej ha otucha, weselisko, uha ha.
Jestem garncarzem tutaj w Osieku co roku już teraz. Co roku na majówce robimy też pokazy garncarskie. Wyroby garncarskie robię już od przeszło 20 lat, prawie no 25 niemalże. Początkowo zaczynałem od zwykłych doniczek, teraz tak zaczęliśmy robić bardziej wyroby użytkowe, a naszym hitem w ogóle są dzbanki do filtrowania wody. Dzbanki, naturalny sposób filtracji znany od tysięcy lat, gdzie ścianka dzbanka filtruje wodę, oczyszcza, oziębia też, bo taka woda stojąca na słońcu po prostu jest chłodniejsza jak w zwykłej butelce czy w zwykłym szklanym dzbanku.
Nazywam się Tomasz Nowak, manufaktura drewna z Gołańczy. Cóż, wykonujemy przeróżne rzeczy z drewna, od takich użytkowych jak deski do krojenia na przykład kuchenne, jak misy z różnego drewna, drewno jak orzech, jabłko, jesion, akacja, przeróżne misy, jak już wspomniałem, deski do krojenia różnego kształtu.
Oraz takie rzeczy jak zegary drewniane lub też takie wymyślne, na przykład mogę pokazać tutaj pomysły oryginalne, na przykład taka lampa. To jest elementem drewnianym. Cóż, zapraszamy do korzystania z naszego asortymentu na stoisko. Można też nas znaleźć na Facebooku lub Instagramie Manufaktura Drewna Nowak. Zapraszam. Dziękuję.
W moim ogródeczku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da? Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da?